Za nami pierwsze warsztaty historyczne, ale bardziej kulinarne. Przywracamy smak i zapach dawnego Malborka. Na pierwszy rzut daliśmy bardzo fajny przepis, który królował do czterdziestego piątego na naszych stołach, a był, był charakterystyczny. Jest to marcepan malborski, bardzo znany od prawie dwustu lat w Malborku. Przepis i ta tradycja zaginęła w czterdziestym piątym, więc tak jak Państwo widzicie za moimi plecami, warsztaty cieszą się ogromnym, ogromną popularnością. Każdy mógł własnoręcznie stworzyć właśnie oryginalny marcepan malborski, charakterystyczne takie kuleczki, kartofelki marcepanowe. Mam nadzieję, że otworzymy i już tak zagości ten marcepan na naszych stołach i będzie to stara, nowa tradycja Malborka, więc serdecznie Państwa już zapraszam na następne warsztaty już w przyszłym roku, bo w tym roku już nie damy rady, ale pewnie będą inne przepisy, inne fajne rzeczy związane z kuchnią malborską.
Dzisiaj odbyły się warsztaty, pierwsze warsztaty takie z kuchni naszej tradycyjnej malborskiej. Robiliśmy malborskiego marcepana. To był świetny pomysł na przygotowanie takie własnoręcznie domowych prezentów, czas relaksu wspólnego. Poznaliśmy taką tradycyjną recepturę na wyrobienie masy marcepanowej. Zrobiliśmy tradycyjne marcepanowe kartofelki obtoczone w kakao.
Ale dzisiaj przygotowałam też taką wersję troszeczkę deluxe. Zrobiliśmy sobie te takie pralinki marcepanowe, obtoczyliśmy sobie je w czekoladzie, mieliśmy posypki, kolorowe pisaki, przygotowaliśmy własnoręcznie pudełka ozdobione, więc chciałam po prostu Państwu pokazać, jak można tak własnoręcznie zrobić takie prezenty dla najbliższych. Mam nadzieję, że wszystkim się bardzo podobało, było dużo <laughs> śmiechu i mam nadzieję, że zobaczymy się na następnych warsztatach, również tutaj w Muzeum Miasta Malborka.